I will follow you, follow you down.
Siema kochani, witam się z wami serdecznie w kolejnym dniu. Zobaczcie ten widoczek, morze, pięknie jest. Przyjechaliśmy na wycieczkę, bo jest tak pięknie. Mamy, nie wiem ile, z osiem stopni może, ale daje słońce czadu. I zaraz idziemy znowu chodzić, pochodzić, idziemy, idziemy.
Pochodzić.
Witam się z wami jeszcze raz. Kochani, tu jest statek. Pamiętacie to miejsce, nie? Co, by, co wtedy było tak, kurczę, padało, a dzisiaj jest przecudownie. Idziemy teraz tam w dół. Pamiętacie, jak wam mówili, mówiłam ostatnio, że mieliśmy zejść na dół, co było tak stromo, ale się nie udało oczywiście, bo była ślizgawica w dole i byśmy w poślizg wpadli, a mieliśmy buty sportowe. Dzisiaj mamy bardziej takie, no ja mam takie bardziej traperki, ale zobaczcie to niebo. Ja mam okulary i powiem wam, że, że w pewnym momencie czasami to nic nie widzę. Ale jest dużo ludzi, jest przepięknie. Zobaczcie, jak jest mega. Tam statek w tle płynie. Nie mogę wam zrobić zbliżenia, bo nagrywam tą moją nową kamerką. Testuję ją cały czas. Jest fajna, mała, wygodna, nie zwracająca uwagi na siebie, a o to mi właśnie chodziło. Ale widoczki to po prostu zapierają dech w piersiach. Więc dzisiaj pogoda przepiękna do nagrywań. Specjalnie dla Was. Kochani, byliśmy tam. Gdzie jest mój palec? A tu. Byliśmy tam i tu po takich schodkach, nie wiem, czy to będzie widać. Widać. Schodzimy na dół i zobaczcie tutaj ten widok. Już jesteśmy coraz bliżej, coraz niżej. I jest świetnie.
A tu taka kozica.
<laughs> Ale jest pięknie. Schodzimy na dół. Jednak dzisiaj się udało. Idziemy na dół. Widzicie tą moc? Zobaczcie. Ja pierdzielę, jest pięknie. Zobaczcie tu.
Jesteśmy w cieniu, a tu u góry wszędzie. I jeszcze się odwrócę dla was. Zobaczcie, u góry jaka skała nade mną. Mam nadzieję, że mam w, w swoich widzach kogoś, kto lubi góry. Dajcie znać mi pod filmem, czy lubicie góry. A tutaj są klify, prawda? Pięknie jest. Ale super. No i co, kochani, zeszliśmy na dół, udało się, jestem mega podekscytowana, zobaczcie. Jesteśmy na dole tutaj na plaży, zaraz wam odwrócę kamerę, zaraz wam odwrócę kamerę i wam pokażę, jest tak cudownie, pięknie. Jesteśmy tutaj na dole, nie wieje, jest fajnie, ale fale są ogromne, więc y, zaraz tutaj wam się y, odwracam kamerę i pokazuję. A tutaj zobaczcie, ktoś fajnie poukładał kamienie, bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Muszę tu uważać, żeby woda mnie nie dojechała. Dobra, odwrócę kamerę. Zobaczcie, o nie, nie mogę, zaraz odwrócę, zaraz odwrócę kamerę i wam pokażę, jak tutaj wygląda z przodu kamery. Byliśmy tam na górze, gdzie są ludzie, nie wiem, czy będziecie tam widzieć ich, tam sobie chodzą, tam. A my zeszliśmy na dół, tutaj na tą plażę. Jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy. Jest przepięknie, zobaczcie, jak blisko normalnie tutaj mam, pięknie to wygląda, a w lato jest na pewno jeszcze fajniej. I na pewno w lato się też tutaj wybierzemy, ale jest cudownie. Dużo ludzi tutaj też poschodziło właśnie na dół. Jest przecudownie. A zobaczcie, jakie niebo jest. Niebo to po prostu... I wszystko dla Was. Zobaczcie, tutaj są takie skałki. O, teraz możecie zobaczyć. Zobaczcie, jakie duże skały. Przepięknie. Cieszcie oko, to dla Was, moi kochani widzowie. Jestem, ja bardzo lubię tak w weekend, powiem Wam, spędzać tak bardzo właśnie, jak Wam to powiedzieć, tak no turystycznie można powiedzieć czas, bo bardzo lubię wykorzystywać, jak jest przepiękna pogoda, to uwielbiam, uwielbiam i wdychać to świeżutkie powietrze.
Zrobiłam to dla Was. Weszłam z dołu na górę. O mało bym nie miała zawału, ale kurde, jeszcze teraz oddycham tak. Powiem Wam, ale dotlenienie konkretne. Ale czad, powiem Wam. Normalnie siłownia, siłownia. Ale jest super, bo już jesteśmy prawie na górze i to się liczy. Pięknie spędzony czas i jest mega, mega gorąco. W sensie, no nie, gorąco nie jest, jest pięknie słonecznie. Jest czad, jest czad. Wiatr jest mega mocny, ale słońce nadrabia, bo jest po prostu nisko, tak jak zawsze. I jest, i daje czadu, o, tak powiem. Rogi mam? No, do później, kochani moi. No kochani, my już w aucie pokonaliśmy taką normalnie górę i, i takie przeszkody, ale było mega fajnie. Pod koszulki po prostu do wykręcenia, powiem Wam. Całe normalnie mokre, ale jest pięknie. No, jedziemy na zakupy spożywcze, potem chyba do domu. No i co? I tak mija nasz weekend. Mam nadzieję, że wam się, że miło Wam się oglądało. Zawsze dla Was staram się jakieś ciekawostki fajne, tak jak się powtarzam, Wam nagrywać. Słońce mega świeci. Dajcie w ogóle znać, czy lubicie takie wycieczki, czy wolicie morze, czy wolicie góry, jak, jak tam lubicie się wspinać, tak jak my chodziliśmy dzisiaj. Ja miałam dobre buty, cieszę się, bo miałam mega stabilne na tą moją kostkę, o której Wam opowiadałam, że jest chyba skręcona, że jest taki balon, no ale ach tam. Jest to jest, przejdzie. Jak ma przejść, to przejdzie. No dobra, to kochani, będę kończyć. Pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam moc buziaków. Zapraszam do subskrypcji i dziękuję za te osoby, które ze mną są. Uwielbiam Was i trzymajcie się do następnego. Pa!